Czego to jest kurwa znaczone?
O k***a, ziemniaki.
Ten paku, co se Giuseppe wrzuca k***a, do mikrofali.
Nowy MasterChefa, dwunasta edycja zostaje...
To jest MasterChef, a już za chwilę wielki finał. Największe kulinarne talenty zawalczą o swoje marzenie. Na tę chwilę od tygodni czekali też jurorzy, którzy od początku obserwowali i podziwiali talent tej wspaniałej czwórki.
Dzień dobry, kucharze. Oto, słuchajcie, wielki francuski finał MasterChefa, a wy w nim.
Tak zdolnych kucharzy, którzy pojmują i tradycję, i nowoczesną kuchnię, chyba jeszcze nie mieliśmy. To będzie najlepszy finał MasterChefa.
Wiadomo, że MasterChef może być tylko jeden. Powodzenia, niech wygra najlepszej w końcu.
czterdzieści pięć minut. Błagam, żeby to było wasze wspaniałe wystąpienie kulinarne. Trzy, dwa, jeden, start!
Tutaj są kiełbasy, musztarda, ketchup, yy, rzeczy wytrawne, a tutaj słodkie przekąski, żel.
pięćdziesiąt złotych. Przepraszam cię bardzo, ale nie oceniamy nutek za pieniądze. Tylko za punkty kanału. Więc...
Witam M R G H A N O, ocenisz nutkę kolegi?
Pozdro.
Samo serce w tej piosence, buźka mrugająca okiem
Przydał się jakiś,
Ale dziękuję za pięćdziesiąt złotych.
Rozpoczyna się konkurencja, która wyłoni dwunastego MasterChefa. Czas wyciągnąć wszystkie asy z rękawa.
My wymagamy dzisiaj...
Z samych słów pięćdziesiąt k, przecież on kłamie, ma ponad sto k miesięcznie lekko. Chłopie, jak ja miałem sto k miesięcznie, to bym kurwa chodził zmartwiony.
Top,
Rozumiecie, że to już kurwa było z pięć minut minęło, a dalej to rozkminia.
Top, top. I będziemy chcieli, żeby przygotowali się coś wyjątkowo dzisiaj.
No, powiedz mi, co się tu dzieje.
Danie, którymi możecie zaskoczyć każdą kobietę, mamę, babkę, dziewczynę, siostrę, kogo tam chcecie sobie zaskoczycie, bo jest mega dobre.
Z tej strony kucharz, pra, pra, pra. Będzie taki żurek, że he.
Brzmi wspaniale.
Takiego żurku nie widzieliście, bo to jest żurek, pra, pra, pra. I sznycel, pra, pra, pra.
Ciekawa koncepcja. Denerwujesz się bardzo?
Powiem tak, stresuję się kurwa jak nigdy.
Lubię to, Patryk, lubię.
Będzie zupa tajska w moim wykonaniu. Są różne przepisy zupy tajskiej, można ją robić na wiele sposobów. Ja ją robię po swojemu. Yy, powiem tak, dawno jej nie robiłem, chyba z dwa lata jej nie robiłem, nie no, z półtora roku. Nie wiem jak wyjdzie, nie wiem czy pamiętam przepis, bo lecę wszystko z głowy. Yy, ale zobaczymy co będzie.
Robimy dzisiaj konkretną, widzowie, prawdziwą włoską pizzę.
No, masz pomysł.
Dobra, jedziemy z tym.
Ej.
Co?
A jak to się włącza?
Siemka.
Co, indukcja?
Pomaga, zbiera pieniądze dla mojej siedemletniej kuzynki.
Oby produkt gnieciemy.
Choruje na guza mózgu i to ostatnia szansa.
Gnieciesz, gnieciesz.
Czy mogę prosić cię o pomoc i
Da, wyślij, wyślij na czat, no.
Chociaż pozwolenie na wysłanie linku na chat.
No. Ej, stresuję się bardziej niż jakbym normalnego streama robił, nie wiem, chodzi, nie?
Dobra, indukcja. To jest dla debili, więc to... Nie działa. O.
O.
Działa. Guzik.
Pogniecione. Otwierasz. Wsypujesz. Wsypane.
Zaczniemy od krewetek.
Widzowie, ten obiad nie udałby się oczywiście, gdyby nie dzik. Pierdalamy dzika z kofeiną do żurku.
Dobra, na pewno masło idzie w połączeniu z mąką.
Kucharze, minęło piętnaście minut, do końca tej konkurencji zostało wam trzydzieści.
Mamy pokrojone warzywa. Co do przyprawiania tego, to będzie nam potrzebny tylko sól i pieprz.
Jeszcze cztery minuty zupa, jajko. Bardzo duże jajko.
Oj, wygląda to ciasto.
Krewetki, kur... smażysz, krewetki, yy, odkładasz je potem usmażone na bok.
Jak mam przykryć garnek? Bez kitu. Dagmara!
I potem jedziemy po kolei, cebula, tak dalej, wszystko.
Oj, o kur... jaka gęstuwa to jest, serio. Dobra, styknie tego, bo to jest obrzydliwe akurat.
Dobra, ostatnie polanie oliwą. Finalnie skul, finalne skulowanie. Tu lekko damy kilka jeszcze kropel oliwy.
Ciekawe mnie kto wygra Masterchefa. Bez pucy.
Co? Ej, Michał, gdzie się oka włącza? Tu pewnie. Kurwa, palimy się.
Kucharze, kucharze, dziesięć minut do końca.
A już po przerwie.
Co ty zrobiłeś?
A takie ciastko śmiecie!
To nie jest tak źle.
Serio?
To jest bardzo źle.
Słuchajcie, każdy z nas lubi obejrzeć coś do obiadku, a jeśli chcecie, żeby wasz obiad był jeszcze smaczniejszy, a oglądanie przyjemniejsze, to z pewnością pomoże wam w tym Pasibus ze swoją kozacką, limitowaną ofertą pod nazwą Mac N.
Kucharze, dziesięć minut do końca.
Oj. Oj. Jak to siądzie kurwa z żurawinką.
Dawaj wina, wina, no.
Smakuje żurek, na chuj my to robimy.
I ostatnia minuta. To się robi gorąco już.
Teraz je ściągamy.
O kurwa, ziemniaki. Jajko jest, muszą być ziemniaki.
I na talerze wszystko już ma być smacznie udekorowane, przyprawione, ale...
Ja pierdolę. Ziemniaki.
Pomidorki koktajlowe oraz To nie jest parmezan.
dziesięć, dziewięć,
A! Oliwę wylałem na wagę.
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i stop!
Dobra, to mnie tak bawi on z tymi ziemniakami.
Oj chuj, poleciał ziemniak.
A spróbowałeś tego smak?
O k***a, te gorące.
Co ty zrobiłeś?
A takie ciastko śmiecie!
Żartowałam. Pycha.
No.
To nie było nic, co, co my byśmy chcieli jadać na co dzień.
Aha.
To nie było nic, co powinno się znaleźć w tym programie.
Aha. No na moje jest dobrze, nie?
Ale my jesteśmy w MasterChefie, ja potrzebuję trochę więcej.
Kurwa, nie ma składników w lodówce, tak? Bez pomysłu.
To nie jest tak źle.
Serio?
To jest bardzo źle.
Kondonie, jak się robi ciasto, chyba trzeba poczekać.
Brakuje mi tutaj przyprawy, żeby dodać charakter tutaj.
O kurwa, chyba wiem, kto wygra, nie?
Ten paku, co sobie Giuseppe wrzuca k***a, do mikrofali.
Hit.
No my w takie coś, chodzi nie widać. Dwie godziny pizzę robisz?
Żryj.
Widzowie, wpłacie coś na, zb- na zbiórkę, co wysyła z
Powiedz szczerze. Czosnek, czerwona cebula, yy, boczek, yy, su suszone pomidory i szpinak.
Mhm. Zajebiste. Kurczę. To jest syf. Po prostu syf. To nie ma żadnego smaku. To w ogóle nie jest doprawione i w ogóle nigdy więcej nie podawaj mi takich dań.
<laughs> Nie no, ja ciągle wkładę ziemniaki, nie? <laughs> Odliczanie.
Że ilość pieprzu jest odpowiednia?
Dobra, nie, wracam na chwilę do ziemniaków. Gdzie to było?
Muszą być ziemniaki.
Ostatnia minuta. To się robi gorąco już.
Zaraz je ściągamy.
O kurwa, ziemniaki. Jajko jest, muszą być ziemniaki.
I na talerze wszystko już ma być smacznie udekorowane, przyprawione, ale...
Ja pierdolę. Ziemniaki.
Pomidorki koktajlowe oraz... To nie jest parmezan.
Kurwa, lecisz.
dziesięć, dziewięć,
A! Oliwę wylałem na wagę.
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i stop!
Oj chuj, poleciał ziemniak.
Dobra, gdzie my byliśmy?
Cebula.
Podawaj mi takich dań.
O.
Czy jesteś pewien, że ilość pieprzu jest odpowiednia?
Ty gotuj dalej, ale chyba tylko dla siebie. Jak człowiek idzie na wesele i wychodzi, to puszcza takiego pawia.
Patryk, zapraszam. Czy nie myślisz, że jest trochę za dużo tłuszczu tutaj?
Chłopie, jak tam jest pół kilo kiełbasy, to jak to może nie być tłuste?
Brawo Herman, filmik topowy, więcej takich gratulacje.
Dobry ten film Hermana, no.
Gdy cię tylko zobaczyłam, pomyślałam sobie, ten facet nadaje się do MasterChefa. Było pyszne, ty jesteś uroczy.
Kurwa, dobra, tak jest, Bandy tak to pasuje, nie?
Nadaje się do MasterChefa.
Ta reakcja, kurwa.
Byłam. Pomyślałam sobie, ten facet nadaje się do MasterChefa. Było pyszne, a ty jesteś uroczy.
No i co ja ci powiem? Tak szczerze? Dla mnie to jest dzisiaj moje najlepsze danie. To jest danie szefa kuchni. Jest to danie tak przemyślane, tak przewrotne.
To co, mamy werdykt, wiemy?
Wiemy!
Nowy MasterChefa, dwunasta edycja zostaje...
Brawa!
Spójrz na tą książkę. Jest wielka, jest gruba, ale na razie całkiem pusta. A już wkrótce będą w niej twoje przepisy.
Zostajesz częścią masterchefowej, szlachetnej rodziny.
Dziękuję bardzo wszystkim. Dziękuję bardzo. Dziękuję wam wszystkim.
No, powiem ci, Herman, to było mocne.